Jakie jest Pana zdanie na temat powszechnego dostępu do broni?
Jestem przeciwny powszechnemu dostępowi do broni, bo uważam, że to spowoduje, że będzie więcej osób postrzelonych i trupów.
A jakie skutki według Pana mogłoby wywołać dostęp do broni?
No, powszechny dostęp do broni, tak jak mówię, po prostu będzie więcej ofiar. Będzie więcej osób, które będą postrzelone i będzie więcej trupów. Podobnie jak w Stanach Zjednoczonych. Po prostu nie chciałbym, żeby w Polsce było tak jak w Stanach Zjednoczonych. Jak chodzi o broń, o dostęp do broni.
Negatywny. Absolutnie się nie zgadzam, żeby każdy, kto chce, co ma skończone 18 lat, żeby mógł kupić sobie broń.
Ale dlaczego tak Pan uważa?
Dlaczego tak uważam? Dlatego, kochanie, że no, ja się pogniewam na ciebie, zdenerwuję się, wyciągnę broń i strzelę. O, i co będzie, kochanie, wtedy? Nie będzie ciebie. A taka ładna dziewczyna powinna jeszcze długo, długo żyć. I dlatego dla mnie jest no nie to, co jest w Ameryce. Nie daj Boże, żeby to u nas było. Bo tam każdy ma broń i każdy może sobie strzelać.
Ale załóżmy, jak zdefiniować broń, bo na przykład nóż też może posłużyć, jeżeli się pan zdenerwuje, do zabicia kogoś. Dlaczego ludzie się nie zabijają za przykład przy użyciu noża, kastetu, pałki, skoro mają ją pod ręką?
No ja mam negatywny stosunek do broni, negatywny stosunek do wszystkiego, co wolno. Bo jednak powinno być ograniczone trochę. I nie wolno każdemu, który jest dorosły, on musi mieć tą broń, niech se ma, ale
Czy uważa pan, że w Polsce powinna zostać zalegalizowana broń palna?
To znaczy, żeby każdy miał dostęp?
Tak.
A w jakich warunkach?
O to też w sumie pytamy.
Uważam, że nie.
Czyli broń powinna być generalnie zakazana, tak jak jest teraz.
No tak jak jest teraz.
A dlaczego?
Bo byśmy się nawzajem pozabijali.
Ale nie zabijamy się nożami.
Właśnie. Ale mowa o broni.
No tak, ale mówię ogólnie, że na przykład...
Właśnie dlatego się nie zabijamy, że nie jest ogólnie dostępna.
No dobrze, czyli czułby się pan generalnie bezpieczniej w kraju bez zalegalizowanej broni.
No ja... Tak jak jest teraz, powiedziałem. Tak jak jest teraz.
Ale w tym momencie na przykład mamy w Polsce dostęp do broni czarnoprochowej, nie pamiętam przed którym rokiem wyprodukowanej i nie jest ona powszechnie, nikt nie ginie od tej broni.
Ale to jest filozofia.
Nie jest filozofia, może mniej.
Odpowiedź udzieliłem, tak?
Dlaczego jest pan przeciw?
No, wydaje mi się, że gdyby nie było ogólnego dostępu do broni, no to będzie bezpiecznie.
Czyli dlaczego pana zdaniem wolny Polak nie może sobie kupić broni?
To uważam, że nie, jako społeczeństwo jeszcze nie jesteśmy przygotowani. Nie ma tej tradycji, załóżmy, co w Stanach Zjednoczonych, chociaż tam też się dzieje nieciekawie.
Mhm. Czyli jakie byłyby skutki w Polsce typowo? W Kaliszu na przykład.
No uważam, że mamy zbyt dużo oszołomów <laughs> u nas.
Znaczy, wydaje mi się, że jest to na tyle złożony temat. Z jednej strony jestem za, z drugiej strony jestem przeciw. Myślę, że jeżeli byłoby to w odpowiedni sposób uregulowane, to jak najbardziej jestem za. Jednak jeżeli miało być to bardzo swobodny dostęp do broni, to bym był ostrożny.
A jakie skutki pana zdaniem mógłby wywołać powszechny dostęp do broni, na przykład w Kaliszu?
Znaczy, no nie wiem jaki w Kaliszu, ale teraz patrząc na Stany Zjednoczone, gdzie dostęp do broni w niektórych stanach jest legalny, no, ponoć przestępczość spadła w tamtych rejonach.
Tak, prawda.
Może by to tutaj u nas też miało też taki
Czułby się pan bezpiecznie w kraju, w którym jest dostępna broń, czy w którym nie jest dostępna broń?
No to też jest bardzo złożone, tak? No jeżeli zależy, kto miałby dostęp do tej broni, tak? No jeżeli to by był ten dostęp, tak jak mówiłem, bardzo swobodny i każdy mógłby mieć dostęp do broni, no to nie wiem, czy to wpływałoby na zwiększenie bezpieczeństwa. Jednak jeżeli byłoby to przemyślane, no to myślę, że mogłoby faktycznie przynieść
Dostępne w Polsce to powinno w ogóle być tak jak w Stanach i powinniśmy mieć dostęp do broni, bo w Polsce się w ogóle dzieje takie rzeczy, że kradną, biją. Człowiek idzie białym dniu i po prostu to potrzebne jest.
Zatem pana zdaniem skutki powszechnego dostępu do broni w Polsce były pozytywne?
Nie, musi się zmienić, po prostu musi się zmienić troszeczkę rząd nasz. I pozwolenia na to, na broń powinny być. A nie karane być po prostu, że ma ktoś broń i już jest karany. Ma wyrok od razu 8 lat za broń, którą w Polsce powinniśmy ją mieć.
Uważam, że zależy to od indywidualnych uwarunkowań każdego człowieka, ponieważ jak wiemy, na świecie jest dużo psychopatów, którzy po prostu z takim dostępem do broni, no, my jako normalni ludzie moglibyśmy czuć się niebezpiecznie i uważam, że no, nie powinno być to dozwolone w takim stopniu.
Jakie skutki pana zdaniem wywołałby powszechny dostęp do broni w Polsce?
Uważam, że mogłoby to spowodować pewną panikę wśród niektórych ludzi i większość ludzi czułaby się pewnie niebezpiecznie w naszym kraju.
Ale aktualnie mamy tutaj dostęp do noży i innych takich narzędzi i nie czujemy się wcale niebezpiecznie.
To prawda, lecz no, broń palna jest trochę innym typem broni, ponieważ możemy używać jej z jakiejś odległości. To też daje nam jakieś pole manewru do jej użycia. Nie wiem. Osobiście czułbym się bardziej niebezpiecznie niż teraz. Tak uważam.
Czyli podsumowując, legalizować z pewnymi ograniczeniami, czy tak jak teraz?
Znaczy, mogło być jakieś uregulowanie co do tego, ale na pewno nie legalizować dla wszystkich.
No raczej uważam, że nie, bo byśmy tak, nie, tak to by było jak w Stanach, w każdym domu broń, no i tam są straszne morderstwa, okropieństwo to dla mnie jest, no. No pewno, że dobrze by było, żeby człowiek się miał czym bronić, ale no broń to na pewno nie. Wydaje mi się, że nie. Co ja mogę powiedzieć?
Jakie skutki według Pani by wywołała powszechna broń w Polsce?
No raczej agresję chyba. Bo gdyby każdy mógł mieć broń i w każdej sytuacji mógłby jej użyć, mógłby się bronić i nie wiadomo, czy trzeba by było ją użyć, czy nie trzeba było użyć, ale ma broń, no to skutecznie ją pewno by używał, no. Tak mi się wydaje.
Uważam, że powinno być pozwolenie. Ja miałem księgarnię, jak jeździłem z bronią, byłem spokojny. Bo jak mnie zaczepiło łobuza taka, ja wyjąłem pistolet, od razu znikali. I to po prostu wystraszyło ich od razu.
Mhm. Czyli uważa Pan, że dostęp do broni palnej zmniejszyłby przestępczość w naszym kraju?
No, także uważam, że tak, ale to muszą być osoby zrównoważone, żeby nie bawiły się bronią, tylko po prostu miały ją do obrony.
Czy czułby Pan się bezpiecznie w kraju, w którym jest broń dostępna, czy tak jak jest obecnie w Polsce?
Obecnie to się nie czuję bezpiecznie.
Uważam, że broń palna powinna być znacznie łatwiej dostępna, czy dla wszystkich i czy po prostu sprzedawana tak jak bułki, no to nie wiem, czy koniecznie, ale na pewno powinna być znacznie łatwiej dostępna dla zwykłych obywateli, ponieważ no, szczególnie teraz, gdy mamy napływ imigrantów, chociaż nawet nie o to chodzi, nawet nie związane z tym, jest wielu przestępców, którzy posiadają broń, albo chociaż jakąś, nie wiem, pałkę czy nóż, a zwykły obywatel czy kobieta no, nie jest w stanie się przed nimi obronić. I jest to duża przewaga dla tych przestępców. No a jakby każdy mógł sobie legalnie posiadać broń, to bardzo byłoby możliwe, że przestępczość by radykalnie spadła, ta taka przestępczość powszechna, bandycka, że tak powiem. Więc sądzę, że na pewno jest to dobry pomysł i trzeba coś zrobić w tym kierunku, żeby Polacy mieli większy dostęp do broni. Również no, rynek pracy by zyskał, ponieważ produkcja by broni wzrosła, społeczeństwo by było bardziej świadome i zdolne do obrony chociażby naszego terytorium ewentualnie.